Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania. Zbanuję sobie sylwan, ponieważ było go bardzo dużo ostatnio. Więc gramy Nekropolią na Inferno, na władcy, który o jest w sumie spoko, spoko kontrą akurat w Nekropolis według mnie. Ciężka para dla mnie, według mnie, tak uważam. Ogólnie mam nadzieję, że bawiliście się dobrze ostatnio, że się ciągle dobrze bawicie. Jeżeli nie zostawiliście suba, zostawcie, bo ciągle wielu, wielu z was, o, podbicie się, nie ma jeszcze subskrypcji. Byłoby mi naprawdę miło. Możecie sobie zostawić dzwoneczek i tak dalej, i tak dalej. Najważniejsze to bawcie się dobrze, a reszta przyjdzie po prostu z czasem, tak? Ja tak mniej więcej uważam. To są takie dobre staty, moi drodzy, że to są naprawdę bardzo dobre staty. To są staty pod naprawdę napierdalankę się w sumie. Kurwa, patrzcie się jak wylosowało. Powylosowywało rzeczy. Mm. Jest, moi drodzy, tajemna zbroja i jakby dla mnie w tym momencie y, tajemna zbroja to będzie coś, co będę grał i spróbuję minus morale zrobić jak największe. I pozagrać pod Banshee'ego w sumie, który dostanie prawdopodobnie rozdzierający, ale tajemne zbroje. Dobra, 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 więc będziemy się raczej bili, czy rzucali mu osłabienia, cierpienia, Dezo nie działa na niego. Działa w sumie na niego Dezo i tak dalej, więc w sumie jakbym się chciał bić tak naprawdę. Nie no dobra, zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy sobie żywiołak jeszcze. Tak mi się wydaje, bo tam nie było nic intrygującego. Światła to ja nic nie mam za bardzo z tego, co widziałem. Dobra, Skowyt musi być, bo chcę Skowyt mieć. Światła w zamku nie było, tak. No nie było. Była tylko prawa moc, moi drodzy. No to za, no, żeby prawa moc i haste'a grać. No nie taki głupi pomysł, tak? Jakimś podstawowym wskrzeszeniem. Czekajcie, wtedy muszę mieć atak i dev muszę dostać. Mhm, mam, zobaczymy w sumie. Ja się wywalę z COVID. A, pff, dobra, zobaczymy. Przeciwnik widzę dość szybko poszedł.
Czy to mi to będzie mi dawać cały czas? A gdzie atak, moi drodzy? Trochę, moi drodzy, no nie do końca mi chce dawać to, co bym chciał. Nie do końca mi chce. Wiem, że nie, nie wziąłem Sedefa. Dobra, ale to wywalę i skowyt. No nie mogę skowytu wywalić. Dobra, i kurwa źle zrobiłem. Dobra, ale jest atak. Będę musiał iść chyba środek. Czy ja chcę to na fullu? Chcę w sumie to na fullu. To nie muszę mieć na fullu, ale... Ze znamie nekromanty. No nie jest to tak idealnie, jakbym chciał. Dobra, jest Mistrz Gniewu wreszcie. Góra w diabła. Weźmiemy, tak? Ale zaraz, muszę mieć najpierw haste'a. No powiem wam, że no nie wyszło idealnie. No nie jest idealnie jeszcze. Ale już jest blisko do bycia idealnym buildem. Dobra, idę środek. Bycia bardzo specyficznym buildem. Sprawdzę, czy się na pewno nagrywa. Jest okej. W sumie nie czuję się jakoś najgorzej. Mógłbym w sumie do tej roboty jutro iść, tak powiem wam szczerze. Ale trochę też mi się nie chce, chcę po prostu też trochę odpocząć z tego wszystkiego. Kroki jakieś do zrobienia. Po co mi te komunikaty? Tak, spadajcie na nos. Staty mam naprawdę mega sięczne. Są naprawdę dobre staty. trzynaście, dziesięć, trzynaście, osiem, pięć to są naprawdę bardzo okej rzeczy. Naprawdę bardzo w porządku, tylko no wiedzy trochę mało jest. Wiedzy, wezmę sobie wiedzę, sobie dodam, bo wiedza mi jest potrzebna. Ja się też zastanawiam w sumie. No żywiołak jest po to, żeby, żeby było więcej osób do bicia, tak? trzynaście, dwanaście, dobra. Więcej osób do bicia. Też nie wiem, czy to jest mi potrzebne do końca w tym buildzie. Bo tajemnej zbroi i tak nie rzucę. Może bardziej bym sobie... O, dowodzenie sobie zostawił, eksperckie magię świata. E, chyba bym sobie po prostu zostawił, jednak olałbym to. Zostawiłbym sobie to. Zmniejszyłbym to. Okej.
Nekromancję bym sobie na pewno zrobił. Wichurę. Mimo wszystko tak, tak, bo jednak... I moc prędkości. Super. Teraz tak, mamy haste'a. Mamy jakieś skrzeszenie dodatkowe, które no nie jest jakieś morderczo zabójcze, ale jest przydatne i nie mamy defa. To jest taki największy problem. Czy ja potrzebuję many na tyle? No mana zawsze spoko, tak? W szczególności, że mi może ją ukraść, tak? Że mi może ją ukraść i możliwe, że to zrobi. Możliwe, że mi to zrobi, tak? No jednego poziomu i tak z tych trzech zasranych, słabych artefaktów nie będzie jako tako. I teraz się zastanawiam, co bym mógł jeszcze wywalić? Chyba wezmę poziom i wtedy wywalę. Bo żebym wziął ten poziom, nie tak jak dawniej, tak? Nie tak jak dawniej, no cóż, moi drodzy, no nie mamy... Nie mamy obrony, tak? Musimy się z tym jako tako pogodzić. W żaden sposób nie mamy obrony. To aż mi niepotrzebne, tak sobie w sumie myślę. Szczęście żołnierza w torporek. Tak, torporek, tak. Torporek by wchodził, byłoby zajebiście. Dobra, więc zostajemy w taki sposób. Co ma być, to będzie. Nie mam defa, więc może być przeciętnie. Poziomu też nie dostaniemy, bo nie mamy na tyle. Ale mamy haste'a, tak? <laughs> Mamy haste'a i prawą moc, moi drodzy. Tym wygramy grę. <laughs> To może nie, ale, ale będzie wesoło. Będzie wesoło, zobaczymy. No wiadomo, on, on, on gra tą frakcją, która jest irytująca w ten sposób, że nie mamy e, więcej wskrzeszeń tak naprawdę, spoko wskrzeszenia, no bo potrzebujemy, no tutaj jednak Banshee niech robi, minus mora dla wszystkich. Będzie dużo lepszą opcją Torpornik, ty oraz ty i, i dużo lepszą opcją będzie, bo ja se skrzeszę w sumie. Ja se skrzeszę po prostu potem coś, żeby też mieć czym bić. Tutaj trzeba będzie zainwestować w wampira, tak? Mocno w wampira zainwestować. Wampira... Tak, tak, wampir będzie kluczowy tutaj. Dla tej rozgrywki. No nie będzie poziomu, tak? Bo to jest dziewięć, a to jest trzy takie kible, że szkoda gadać. No a to muszą zostać te staty, tak? Eee, wampir jest kluczowy dla mnie w tym momencie, więc będzie wampir na pewno, bo może dostać jeszcze widmowe.
Ty, bo będziesz ściągał ogólnie rzecz biorąc te jednostki. Oraz wskrzeszający, bo mimo wszystko będziesz mógł mnie potem wskrzesić, tak? trzydzieści dwa też zresztą strzelisz dość mocno. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bez obrony gram, tak? To jest <laughs> największy ból. Build, build jest fajny, tylko taki bardzo ofensywny. No, to w nekro, w sensie władcy, no nie wiem, czy to będzie jakaś e, zajebista taktyka. Dobra, ale mam z nami nekromanty w razie czego, więc jak mi napierdoszy tej many dużo, to ja sobie tam rzucę znamię potem. No minus dwa szczęścia mamy, dziesięć, trzynaście, cztery, dziesięć, osiemnaście, okej, spoko. O, jakoś tak on nie będzie mnie pewnie jakoś mocno strzelał. No i zobaczymy, no jakby, no ustawię się, bo ja chcę się z nim jako tako bić, nie? No cóż. No cóż, zobaczymy. Ma tego, ma tego, ma wszystko co potrzebne. Dobra, okej. Manę mi ukradł, zajebiście. trzydzieści cztery many mi zostało, ale mi to nie przeszkadza w żaden sposób. W żaden sposób mi to nie przeszkadza. Niech się tam pobramujesz, na spokojnie. Ja sobie mogę w sumie... Jest atak dowodzenia, okej. To czy będziesz chciał mnie bić? Boję się podchodzić na tyle. Na razie na spokojnie, moi drodzy. To jest straszne ryzyko tam wchodzić. Na razie przeczekajmy sobie. Strzelam naprawdę dosadnie, nie będę mówił, że nie. Więc skoro ten będzie miał ruch, to bym strzelił, bo ona jest naprawdę wkurzająca. Okej, pudło weszło, spoko, okej, git. Jednak jej tam rzeczy no nie są zbytnio fajne. To bram narzucone, pudło weszło, dobra. Zimowe zastępy w taki sposób. Ja bym, moi drodzy, zaczął od, y, od, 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 od znamienia. To na co? COVID, a COVID jest bez sensu w tym momencie.
Dobra, rzućmy sobie haste'a. Będziemy się mogli fajnie ruszać. Spoko. Bardzo ładnie. I bramę tam rzucił. Git, stanę sobie tutaj. Ale misklik, <laughs> właśnie. Widzę właśnie. <laughs> O, widzę, widzę. Many no nie potrzebuję jakoś dużo, tak? Okej. No to zabolało. Ale spoko. Nie zaszkodzi. Ten skoro się uślepił, to się storporował, to zostanie storporowany. A raczej nie chcę się z nim bić. Chcę się przesunąć, bo mi będzie pasywnie bił. Uważam, że tutaj taki cios będzie bardzo dobrym ciosem. Kurwa, to ogniste ognie mu wchodzą. Okej. No cóż, cóż. Jest ostatni bastion, moi drodzy. Jest, jest. Dobra. Ale uważam, że trzeba się bić. Super. Bardzo dobrze. Zabolało. Nie powiem, że nie. Nie będę mówił, że nie zabolało. Okej. Mhm. Spoko. I tutaj, moi drodzy, będzie wchodzić... Coś w sumie rzadko się ruszam. Jeszcze bym rzucił sobie prawą moc. Wiadomo, no trochę potraciłem tych jednostek, nie będę zaprzeczał. Ale bije też mocno, to nie jest tak, że nie bije mocno. Eee.
Dobra, wybuch many jest. Ładnie. Pięknie nawet. Diabeł jest dość daleko w sumie. siedemset osiemdziesiąt osiem. Dobra, bije więcej jednostek. Dobra, duszki będę miał. Fajnie, spoko. Pudło weszło. Git. Znamie na Banshee poszło, okej. Diabła to ja się boję. Więc się od niego po prostu odsuwam. Ale w sumie tutaj cztery, osiem, dwanaście. Nie chcę cię budzić w sumie. Piękny torpor. Dobra, czyli ty tutaj. Dobra, teraz Banshee. A moim celem jest osłonięcie wampira, tak? Dobra, no, no nie jest dobrze jakkolwiek tu cokolwiek rzucać. Ale mi się wydaje, że może być opłacalne w sumie. Zdechłem, ale jakby worth według mnie to będzie. Diabeł to się nieprędko ruszasz. Ścianę ognia rzucił mi. Dobra, no to ja się stąd spieprzę po prostu. Jeden punkt many mi ukradł. Okej, spoko. O, nie za dobrze, walnęło mnie. Dobra, wiem, że mi oddasz. A jest minus lakiem, więc nie tak tragicznie.
Super. Znamię potępionych muszę zrobić na wampiera. Znaczy znamię nekromanty. Tak, na wampiera niech ma. Niech, niech się chroni Chodok. Dobra, osłabienia fajnie, fajnie poszło osłabienia, super, podoba mi się. Nie wskrzeszę się jakoś dużo, ale będę miał kolejne duszki dla siebie, co jest fajną sprawą. Dobra. Git. E, pojedyn- te pojedyncze rzeczy zabiję Skowyt. Nie chcę tu cię bić na razie, na potem cię zostawię. Bo osłabiam sobie. Aha, to nie był dobry pomysł, bo w sumie... Ale nie, bo ja chciałem go osłabić tak naprawdę, więc jest okej. Więc jest okej dla mnie. Naprawdę jest bardzo okej. Ja bo też ciężko wyczuć, co robi co. Więc, więc moi drodzy, diabła można bić. Okej. Stanąłem pod, że będzie mógł potem użyć. Ale dobra, jakby uważam, że to nie jest jakiś tam wielki problem. Ciągle mamy wskrzeszenie umarłych, tak? Ciągle mamy. Czy ja chcę coś rzucać? Jak haste jest, haste sprawa jest, kowycik jest. Mhm. To jest pytanie. To jest pytanie. Mowę ciężko wyczuć. W tym momencie bym tego nie robił. Dobra, bym po prostu skowyt sobie przedłużył. Jakby ktoś nie miał. Ajdź, ładnie. Pasywka zabija. Super. No ten boli. Zostały tak. Co mu zostało z biegających jednostek? Te dwadzieścia dwa bącki. Do tego mogłem samanę dać, ale czy mi to jest aż takie potrzebne? No w sumie to ja nie wiem.
Pięknie. Wow, naprawdę. <laughs> Wampir robi robotę. Na mnie poszło, wiadomo to było w końcu. Ładnie, już jest dwóch mniej, naprawdę te niskopoziomowe jednostki tutaj robią robotę. Dobra. Mordujmy. One stacki po prostu. Bo trzeba. Mhm. Okej. Głębokie zamrożenie. O, tego to się nie spodziewałem. Tego to się nie spodziewałem. Ale trudno. Duszków mam bardzo dużo. No by to mi bez różnicy tak naprawdę. Mam już tyle duchów, że no nie ma szans ze mną, nie? Nie ma szans za bardzo. Dobra, ściągam sobie to po prostu, bo czemu nie? Dobra, bez sensu cokolwiek robić. Okej. Wskrzeszenie. Git. Jest w porządku. G G. No G G, G G. Dzięki za gry. Ładnie, ładnie. No dajemy radę, tak? Daliśmy radę. Ta wichura pomogła. Bardzo mocno. Cudownie, wchodzi jak złoto. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Był to naprawdę ciekawa gierka. Więc mam nadzieję, że się wam podobała i do zobaczenia w kolejnym razem. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!